Moim zdaniem tak. Widzowie szpitala, widzowie szkoły, widzowie dziewiętnaście plus czy widzowie Ukrytej Prawdy z pewnością mogą oglądać Sekrety Życia, ponieważ tak jak tam akcja kręciła się wokół różnych problemów, tylko po prostu ta akcja miała miejsce albo w szkole, albo w szpitalu, albo tak jak w Ukrytej Prawdzie wszędzie, tak tutaj te różnorakie problemy po prostu dzieją się częściowo na siłowni, częściowo poza siłownią, ale my jako trenerzy pomagamy te problemy rozwiązywać, więc jak najbardziej, jeżeli ktoś był zainteresowany tymi problemami, które działy się tam, z pewnością zainteresują go problemy, które my mamy tutaj.
Rozmawiamy właśnie w, o paradokumentach. Jak myślisz, skąd taka duża popularność tych produkcji w Polsce?
Myślę, że tak duża popularność tych paradokumentów, czy tak jak u nas tego serialu codziennego, wynika z tego, że to są problemy, z którymi my często, może nie, że sami się spotykamy, ale słyszymy, że ktoś z naszych znajomych gdzieś kiedyś miał ten problem i jesteśmy ciekawi, jak takie problemy się rozwiązuje, jak te problemy wyglądają. Przede wszystkim taki serial pozwala głębiej może dotknąć, doznać tych problemów, bo widzimy, jak ci ludzie sobie z nimi radzą, jak, jak się zachowują, co przeżywają, widzimy te emocje. I to jest naprawdę ciekawe. Zresztą dzięki temu, że oglądamy taki serial, możemy się czasami uczyć na czyichś błędach, bo widzimy, że ktoś popełnia jakiś błąd, wyciąga wniosek i wiemy już mniej więcej na przyszłość, czego nie warto robić albo jak zachować się w danej sytuacji.
Drodzy widzowie, serialowy Maks z Sekretów Życia zaprasza Was do oglądania emisji o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Oczywiście subskrybujemy przeambitni kropka p l na YouTubie. Komentujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia na antenie.